W sto czterdziestym szóstym odcinku Promyka nadziei Sühejla zabiera Bahar do lasu, by ją, z kolei Mahmut próbuje odkryć, kto stoi za zniknięciem. Sprawdź, co się wydarzy w sto czterdziestym szóstym odcinku serialu Promyk nadziei. Sühejla, Hande Arisoy, udała się do Pakize, jednak Peri Elif Tığlı ją wyrzuciła. Wtedy Sühejla wysłała pewnego człowieka, by zabrał Bahar, Izabela Damla. W sto czterdziestym szóstym odcinku serialu Promyk nadziei Bahar zostaje przekazana Suha. Tymczasem Mahmut Fatih Bati uważa, że to Ömer Fatih Ayan zabrał dzie- Sühejla prowadzi Bahar do lasu, ponieważ zamierza ją zabić. Z kolei Halil Serif Bozkurt próbuje nakłonić Ozana Ali Yağız Durmuş, by wrócił. Promyk nadziei odcinek sto czterdziesty szósty w piątek, piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa.